Kurde, pewnie, że publika jest fajna. To inaczej zapytam, czy ktoś by chciał? Aha, dobra, a w którą stronę leci? W moje lewo? Czy w moje lewo? Dobra, słuchajcie. Słuchajcie, to zrobimy sobie taki numer wodzirejski. Zaśpiewałem piosenkę, kawałek banalny. W końcu sam napisałem, to nie może być skomplikowany. I tam, gdzie będzie głośniej, mocniej, przynajmniej w refrenie tam pójdzie t-shirt. Damy radę? Dobra, to słuchajcie, to ja zaprezentuję. Uwaga, piosenkę. Uwaga, uwaga. Bo to jest miłość! Proste, nie? Dobra, to teraz wszyscy raz. Uwaga, 3, 4. Bo to jest miłość! Bo to jest miłość! Bo to jest miłość! Bo to jest miłość! Bo to miłość jest! Od dwóch żyje! Ja to wiem, ty to wiesz, choć nie przyznał się. Może ktoś, może gdzieś uświadomi cię. Jeszcze raz przyjdzie czas, w którym głośno powiem ci, że kocham cię. Bo to jest miłość! Dobrze wiem, bo to jest miłość! To nie jest sen, bo to jest miłość! Czy tego chcesz, czy nie? Ja wiem, że kocham cię, bo to jest miłość! Bo to jest miłość!